Biegniemy, chodź Machlak.
Nie wiem, gdzie jestem.
No mam ten sam problem, jak się zespawnuję.
Ty, ale my nie jesteśmy tam na tym. Na lotnisku już.
No jestem na tym hardkorze chyba.
No my, ale my biegniemy do was na tą wylotówkę przecież. Dobra, akcja wyszła dobrze.
A ja się pytam, czy to ty kucasz? Patrzę, mam typa na celowniku, co kuca.
No mówiłem, że nie. Czekaj. No właśnie mówiłem, że nie ja.
Chciałem strzelać, a ty już zdjąłeś
Gdzie ty biegniesz? Dobra.
Ej, stój, dwóch typa jest, stójcie, zatrzymajcie się, połóżcie się.
sobie przed.
Dobra, to wy. Już myślałem, bo wy na wylotówce mieliście być, to tak kurwa, tak patrzę, jakiś dwóch typów polem biegnie.
Biegliśmy do was.
A nie, no dobra, nieważne. Okej, to wy. Nagle dwóch typów po naszej lewej, kuźwa. Nie, no ja mówiłem, że to nie ja, bo jak ty się pytałeś, czy kto kuca, to ja mówiłem, że ten, że ja dopiero jeszcze biegnę, nie? I dopiero wtedy zobaczyłem tego typa, co kuca przy choince.
No, a ja go miałem na celowniku, mogę go zdjąć.
A to mogę strzelać. Myślałem, że słyszałeś, jak odpowiedziałem. A te sznurki, co ty się pytałeś, to są te kajdanki improwizowane i to są po prostu te, no są tak dla ozdoby.
To są trytytki.
No tritetki dokładniej. To jest gracz czy to zombiak? Gracz! Przed nami! Wybiega z militarki. Przed nami!
To jest ten! Ten ziomuś od nas. Z tymi tytytkami.
Southeast! Southeast! Nie no kurwa, Southeast!
Jaki ziomuś on nas?
Ja pierdolę.
Odepnę go drogę.
Nie widzicie, biegnie drogą!
Widzę, widzę.
Na północny wschód bieg drogą.
Dobra, widzę, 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 widzę. Jest za drzewami teraz.
Za drzewami jest, dokładnie. Wbiega w drzewa.
Biega w drzewa, dwóch niech idzie od lewej, dwóch niech idzie od prawej.
No ja idę od lewej. Strzela. Małem czternastkę. Albo garanda. Więc uwaga. Myślałem, że to zombiak jest na początku.
Chyba słyszałem strzał.
Uważaj, Machlak, uważaj, on tam jest, przed tobą dosłownie. Przy tych ruinach gdzieś.
To ty?
To ja jestem pod ruinami teraz, tu. Ty, ktoś tu nie żyje, what? A, zombiak. On do Zeda strzelał. To ja.
Jest!
Nie żyję, nie żyję.
Dobra.
Wow, jeden, ostatni pocisk.
Ten na ulicy to ja, kurwa, nie celuj do mnie.
A.
Ostatni pocisk w magazynku miałem, nie wierzę. A to był ten, Mozin. Ja pierdzielę, ostatni pocisk, ale fart.
Chujowe miejsce do schowania się wybrał.
No bardzo.
Ja już bym biegł, kurwa, przed siebie i liczył na...
Ma żarcie, więc...
No to bierz i dzida dalej.
No, zrywam się stąd. Ty, Krzak, ty chciałeś żarcia trochę.
Ale tego zombie jakbyś mógł.
O kurwa, ledwo biegam.
O.
Ledwo biegam.
Trzepniesz tego zombie?
No spróbuję. No ale on idzie, zobacz, jak ja go gonię, to on ucieka.
No a już teraz idzie w naszą mańkę.
Chuj mu w dupę.
Patrzę, papę jak.
Czekaj, wrzucam ci. No biegnij, biegnij, biegnij do tyłu. Cofaj się, cofaj się. Dobra, masz w plecaku.
Dzięki.
Ma ktoś Bloodbaga? Chyba że ja mam.
A co, dostałeś od kogoś?
No, dostałem od niego z Mosina w klatę.
A.
<laughs> Już teraz to już jest tragicznie.
Ale mam mięso, jak chcesz.
Ja chyba mam Bloodbaga, zaraz zobaczę.
Mięso mam, to 100% pewno.
Mam, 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 mam. Weź z plecakami Bloodbaga. Ktoś. A, czekaj.